Sprawdzian z polskiego jest konkursem dla cudzoziemców, w którym uczestnicy wykazują się znajomością polskiej ortografii. Zwycięzca otrzymuje tytuł cudzoziemskiego mistrza języka polskiego.
Kosmiczne kontemplacje. Gdy pół Polka, pół Norweżka Grażyna przyjechała na letnią szkołę do Cieszyna, zaskoczyła ją przebogata oferta zajęć i późno popołudniowych atrakcji. Pewnego wieczoru, wracając z quizu językowego o intrygującej nazwie Ale Kosmos, znalazła wreszcie chwilę, by odpocząć. Położyła się na stojącym przed akademikiem leżaku i spojrzała w rozgwieżdżone niebo. Na ciemno-szafirowym firmamencie dostrzegła migocące gwiazdy, które tworzyły świetliste konstelacje. Po seansie obejrzanym w chorzowskim planetarium z łatwością rozpoznała Wielką Niedźwiedzicę i Mały Wóz. Przypomniała też sobie niesamowite odkrycia polskich astronomów. Oni także często patrzyli w górę i marzyli o zgłębianiu tajemnic wszechświata. Dzięki ich wielogodzinnym obserwacjom poznaliśmy arcyważne prawa astronomii. Jan Heweliusz odkrył kilka komet i jest twórcą nowożytnej selenografii. Z kolei Mikołaj Kopernik dowiódł, że to nie Słońce krąży wokół Ziemi, lecz odwrotnie. Ach, jak cudownie byłoby polecieć na Księżyc, pomyślała podekscytowana Grażyna. Ciekawe, co wzięłabym ze sobą w taką podróż. Może tę blado-różowo-żółtą filiżankę na herbatę?
Którą dostałam od przyjaciółki na gwiazdkę. A może ulubioną przytulankę. Komputer? Naprawdę już sama nie wiem, ale na pewno nie zapomniałabym o książce do polskiego. Mogłabym wtedy powtórzyć reguły tworzenia i użycia imiesłowów przysłówkowych, zarówno współczesnych, jak i uprzednich, bo to zawsze był dla mnie istny kosmos.